Gala Guttmanny jest potrzebna po to, aby promować naszych zawodników, po to, aby móc mieć tą chwilę na celebrowanie sukcesów sportowych, po to w tym roku ta gala, żeby móc posmakować tych medali, które zdobyli nasi zawodnicy w Paryżu.
Ta gala naprawdę pokazuje nasz sport, sport bez barier i pokazuje właśnie to, że my, osoby niepełnosprawne, jesteśmy tak sprawne jak osoby sprawne. I przepiękna gala, która właśnie pokazuje wszystkim ludziom w Polsce, w telewizji, że jesteśmy tacy sami i w pięknym geście nas wyróżniają.
Pamiętam lat temu kilkanaście, gdzie nikt nawet nie był w stanie wyobrazić sobie, że kiedykolwiek spotkamy się w takim miejscu jak tutaj dzisiaj. Nasza gala będzie transmitowana przez stacje telewizyjne. To było poza zasięgiem jakichkolwiek marzeń.
Każda gala, ta w szczególności nasza gala przyznawania Guttmannów, doskonale promuje nasz sport. Młodzi ludzie z niepełnosprawnością widzą, że sportowcy niepełnosprawni są traktowani dokładnie tak samo jak sportowcy zdrowi.
Ja na pewno bym chciał, żebyście wszyscy próbowali, bo porażki na pewno będą, one są potrzebne, aby osiągać te najwyższe sukcesy, ale też jest tak, że nikt do nas nie przyjdzie, jeśli sami się nie zainteresujemy tym, żeby być najlepszymi.
Dajcie sobie spróbować, potem bądźcie cierpliwi. Jak noga wam się potknie, zagryzajcie zęby, róbcie to dalej. I wtedy jak będziecie cierpliwi i uparci, bo będziecie dążyli do celu, nie będziecie się poddawali, będziecie budować wtedy pewność siebie. Dzięki tym dwóm wartościom powstaje trzecia, a dzięki tym trzem wspólnym wartościom powstaje sukces. Ale trzeba sobie na niego pozwolić.